Bogu niech będą dzięki, kochani, za to, że jesteście. Dobrze, że jesteście. Powiedzcie sobie wzajemnie, bratu, siostrze. Dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś. Pan Jezus bardzo się cieszy, kiedy przychodzimy do Niego, kiedy chcemy z Nim być, kiedy przed Nim chcemy otwierać serce, kiedy chcemy Go słuchać. Jesteśmy wtedy tak bardzo też podobni do tych, którzy w Ewangelii szli za Panem Jezusem licznie, tłumie i chcieli Go słuchać, chcieli Go słuchać. A Pan Jezus przy, był i w synagodze, był i w różnych wioskach, na, i gdzieś w domach, wszędzie przychodził i głosił dobrą nowinę, głosił Ewangelię. Ludzie bardzo potrzebowali tego, to dotykało ich serca. Dlatego dobrze, że jesteście. Jest radość w niebie, kiedy jesteście tutaj. Kochani, jest teraz taki czas szczególny, czas Adwentu, który przeżywamy. I dla mnie to jest taki czas, w którym Pan Bóg zaprasza nas, abyśmy tak spojrzeli na nasze życie, byśmy też zechcieli patrzeć dalej niż tylko tutaj, w tym momencie dookoła, byśmy zaczęli bardziej żyć wiarą, bo w tym Adwencie szczególnie rozbrzmiewa to wołanie Kościoła: Maranata, Maranata, przyjdź Panie Jezu. Tak kończy się Ewangelia, tak kończy się Słowo Boże. Maranata, przyjdź Panie Jezu. I od samego początku, bo Pan Jezus o tym mówił, że przyjdę powtórnie. I niektórzy już tak myśleli, że to będzie tak zaraz, że nawet rzucali pracę, pierwsi chrześcijanie byli tacy, rzucali pracę, mówi, nie, już nie ma sensu, czekamy, przyjdzie Pan, zaraz tu będzie. Dlatego też między innymi w jednym z listów święty Paweł napisał, kto nie chce pracować, niech też nie je. Że trzeba inaczej oczekiwać tego przyjścia Pana, że tylko Pan Jezus powiedział nam, że tylko Bóg zna ten czas przyjścia tego ostatecznego, że tylko Bogu jest znajomy ten czas. Ale niemniej jednak myślę, że ten Adwent też sprawia to, że, że przypomina nam, że jesteśmy w drodze, jesteśmy w drodze na spotkanie z Bogiem.
Jesteśmy w drodze na spotkanie z Bogiem. I że każdy dzień, czy o tym myślimy, czy nie, przybliża nas do spotkania z Bogiem. Jesteśmy w drodze. Jest, oczywiście to jest tylko takie jakby obrazowe, bo, to, bo Bóg jest tutaj, prawda? Jest z nami, tu i teraz obecny. I, ale tak jest. Chodzi o, o drogę naszego życia, że zmierzamy do tego spotkania z Nim twarzą w twarz. Zmierzamy. Jesteśmy, jesteśmy w drodze i, i że to jest tak naprawdę najważniejszy i moment w naszym życiu. Kiedyś dokończymy biegu tego życia i staniemy przed Nim twarzą w twarz. I Kościół od samego początku właśnie tak wołał: Maranata, przyjdź Panie Jezu, że pragniemy już Twojego przyjścia, czyli już chcę z Tobą się zobaczyć twarzą w twarz. Kochani, właśnie taki ten adwent też stawia, stawia to pytanie, myślę też nam, tym, którzy no, opowiadamy się po stronie Chrystusa, mówimy, jesteśmy chrześcijanami, należymy do Niego. Na ile w nas ten adwent stawia pytanie, na ile Ty naprawdę żyjesz wiarą, na ile ja. Tym oczekiwaniem na spotkanie z Panem. Czy Pan jest tym, którego kochasz całym sercem, za którym tęsknisz? Że Panie Jezu, wiesz co, gdybym mógł dzisiaj zobaczyć Cię twarzą w twarz. Amen. Chcę dzisiaj Cię zobaczyć. Jeżeli tak jest, chcę dzisiaj być z Tobą. Tak się modlimy? Codziennie wołamy: Panie, kiedy wreszcie przyjdzie ten moment mojego przejścia stąd, nie mogę się doczekać. Chyba nie. Jakoś tak jest, że więcej, oj Boże, ratuj. Tymczasem przecież tam jest niebo, tam jest nasz dom, tam jest nasza ojczyzna. Tata, Abba, który nas kocha i czeka, Jezus, który oddał za ciebie, za mnie swoje życie. Chodzi o to, żebyśmy idąc też każdego dnia, kiedy budzę się rano, ten adwent ma tobie i mi przypomnieć, że budzę się rano, że mam iść do nieba, że idę do nieba, idę do nieba. Wspominałem też tutaj kiedyś, że świętego Jana Bosko nieraz on pytano: księże Janie, ojcze Janie, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? On zmierzał tu czy tam, jak każdy z nas, do swoich różnych obowiązków, szedł tam, a on miał zwyczaj często odpowiadać: do nieba.
I nie chodziło mu o to, że zbywał kogokolwiek, czy ukrywał, nie chciał powiedzieć, tylko że cokolwiek święty Jan Bosko robił, on to robił naprawdę na chwałę Pana. On po prostu to wszystko ofiarowywał Bogu. Stawał się w tym podobny do Jezusa, który wszystko czynił na chwałę Ojca. Dlatego to jest ważne takie to pytanie, jaki, jak, jak ten adwent ja przeżywam, czy jaka jest droga moja, jaka jest moja, moja wiara. I tutaj y, chciałbym, żebyśmy zobaczyli w tym dzisiejszym też słowie, które, które, z którym dzisiaj Pan Jezus do nas przychodzi, że Pan Jezus nam podaje też bardzo ważną zasadę życia, bardzo ważną zasadę tej drogi, żeby ona miała sens, żeby ona była dobra, żeby ona nie była na, na darmo, żeby ona przetrwała wszystko. Najważniejszą zasadę. Dał nam całe Słowo Boże, to Słowo Boże od początku, od Księgi Rodzaju aż do Apokalipsy ostatniego zdania. To, to Słowo, to Słowo się opiera właśnie na tym, o czym Pan, dziś, Pan Jezus dzisiaj do nas mówi. Że ten, kto słucha i wypełnia wolę mojego Ojca, ten, kto słucha i wypełnia wolę mojego Ojca, ten będzie w Królestwie Bożym, w Królestwie Niebieskim. Dlatego to jest jakby, jakby fundament, jak, jak tory, po których mamy iść w tym życiu, droga, po której mamy kroczyć. Pan Jezus mówi tak, ostrzega nas też przed błędem, który często mo- możemy popełnić i nieraz zdarza się, że popełniamy, że bywa tak, że Boga nie słuchamy, bywa tak. W ogóle nawet Niego nie słuchamy. Ale nawet kiedy jest już jakby następny krok taki, że Boga słucham, czyli nawet na przykład jestem na mszy świętej i słucham Słowa Bożego i pierwszego czytania, i psalmów, i drugiego czytania, to jednak to Słowo nie znajduje później odbicia w moim życiu. Nie biorę sobie tego Słowa do serca, ono nie, nie zapuszcza korzenia, nie przekładam je na życie.
I Pan Jezus ostrzega, to jest bardzo ważne, Pan Jezus ostrzega, żeby tak nie robić, że to jest wtedy naprawdę budowanie na piasku, że to jest jak budowanie domu z kart, że to nie ma sensu, że tylko wtedy, kiedy słucham i wypełniam, słucham Boga i wypełniam to, co On mówi, kiedy sięgam po to światło, Jego światło, to Słowo, to ma sens moje życie. Pan Jezus używa tutaj takiego porównania, że jesteśmy budowniczymi, każdy z nas, niezależnie od tego innych okoliczności, że każdy z nas buduje, buduje swój dom, buduje jakby też świątynię, buduje swoje życie. I ono ma sens i to będą mocne kamienie i mocna budowa tylko wtedy, kiedy ona będzie zbudowana właśnie na takiej drodze, że człowiek zanim coś zrobi, najpierw posłucha Boga, porozmawia o tym z Bogiem i później to uczyni, bo tak powiedział Bóg. Bo tak powiedział Bóg. Dlaczego to robisz? Bo tak powiedział Bóg. Rozpoznaję Jego wolę. Bo tak, tak rozpoznałem wolę Bożą, bo tak mówi Pan Bóg. Dlaczego to robisz? Bo tak mówi Pan Bóg. I to ma sens. I ta, w tym słowie dzisiaj Pan Jezus pyta się każdego z nas, jak budujesz swoje życie? Na ile dajesz miejsca w tym, w swoim życiu, w różnych jego przestrzeniach, w relacjach twoich, w rodzinie, w relacjach z innymi ludźmi, w relacjach w pracy, w sąsiedztwie, gdziekolwiek, w twoich decyzjach. Na ile dopuszczasz Słowo Boże, by w Słowie Bożym to zobaczyć, każdą przestrzeń twojego życia, czyli tam odnaleźć wolę Bożą, czyli tam posłuchać: Panie Jezu, co Ty masz do powiedzenia na ten temat, na temat tych moich relacji, na temat tych moich decyzji, jaka jest Twoja wola? Widzicie, bo, kochani bracia i siostry, bo w tej Ewangelii Pan Jezus nas poucza i mówi, że jeżeli nie będziemy w ten sposób budowali, to takie jest też życie, że przyjdą różne wichury i burze życiowe, najróżniejsze, trudności, przeciwności z sobą samym, z w relacjach z innymi, ze zdrowiem, nie wiadomo z czym, z dookoła przyjdą i jeżeli nie budujesz razem z Nim i na Nim, na Jego Słowie, nie dasz się Bogu prowadzić w życiu, to to, co zbudowałeś, runie, rozsypie się w pył.
Więc to nie ma sensu. Jeżeli coś robisz, a nie idziesz za wolą Bożą, nie idziesz za wolą Bożą, która jest objawiona w Słowie Bożym, to po prostu budujesz dom na piasku i nie łudź się, Pan Jezus mówi, on runie. Dlatego ważny jest ten rachunek sumienia swojego serca, na ile pozwalam, by, na ile staram się rzeczywiście Pan, iść za Panem Jezusem. Też ta Ewangelia pokazuje, jak powinno to być poukładane. Nie Pan Bóg do pomocy w moim życiu, bo często jest, mamy w sobie taki schemat, tak jak można to zaobserwować, że mamy swoje życie, mamy swoje problemy, mamy swoją pracę, obowiązki, a jaka jest rola Pana Boga często w tym życiu takim przeciętnego, powiedzmy, chrześcijanina? Pan Bóg ma być tym, który ma mi pomagać. Panie Boże, pomóż mi w tym, pomóż mi w tamtym, pobłogosław tu, pobłogosław tam, tu rozwiąż problem, tam pomóż, tam daj taką łaskę, taką łaskę. Pan Bóg przynieś, wynieś, pozamiataj, jak market, sklep. Pan Bóg ma być Bogiem. Tylko ten wejdzie do Królestwa Bożego, kto słucha. Słucha mego słowa i je wypełnia. Słucha i je wypełnia. Dzieliłem się, może ktoś z was pamięta, kiedyś miałem takie doświadczenie, jedna osoba prosiła o, o pomoc, miała bardzo wiele problemów. Właśnie doświadczyła czegoś takiego, że tak powiem, że dom, który zbudowała, po prostu się jej rozsypał. Wszystko się rozwaliło tam. W rodzinie, w małżeństwie, w pracy, najróżniejsze rzeczy. I próbowała, próbowała poskładać, zbudować i to się nie udawało. Co, cokolwiek gdzieś tam zrobiła z ogromnym wysiłkiem też, zaangażowaniem, w krótkim czasie po prostu się rozsypywało. I w czasie, w czasie modlitwy Pan Bóg dał taki wewnętrzny obraz, że w tym obrazie można było jakby zobaczyć tą osobę, która próbuje jakby budować dom. Pan Jezus jest z nią, jest przy niej, ale ona tam biega po tej budowie, zaangażowana, no to to, no to to, no to, że jeszcze coś innego, teraz to robię. Panie Jezu, podaj mi to, Panie Jezu, podaj mi tamto. I Pan Jezus był z nią, był z nią we wszystkim. Ale to się po prostu w końcu rozsypało. Usiadła i płakała. Pan Jezus usiadł obok niej I kiedy już troszkę się uspokoiła, powiedział jej, może ja spróbuję. Powiedziała, dobrze. I wtedy Pan Jezus, Pan Jezus zaczął jej mówić, co ma robić, którą cegłę ma położyć, który kawałek drewna, gdzie, jak. Jakoś wszystko w niej się uspokoiło i zaczął powstawać mocny, dobry dom. I tak jest często w naszym życiu, że chcemy się Panem Bogiem posługiwać na różne sposoby, nawet w sposób jakiś taki ukryty. Nigdy nam to na dobre nie wyjdzie. Pan Bóg jest głównym i najmądrzejszym inżynierem, który zbudował ten świat i stworzył każdego z nas. I On najlepiej wie, co, kiedy, jak i gdzie. Dlatego mądry właśnie jest ten człowiek, który to zrozumiał, tę Ewangelię i wziął ją do swojego serca. I mówi jak Samuel, Panie, mów, bo sługa Twój słucha. Właśnie z tego słuchania Słowo stało się ciałem, z tego słuchania Boga. Właśnie z tego słuchania Boga wzięła się na przykład historia też Noego. Ludzie dookoła mieli swoje życie takie czy inne, układali, bawili się, urządzali to życie, a Noe słuchał Boga. Pan Bóg powiedział mu, zbuduj arkę. Ludzie śmiali się z Noego, kpili z niego, jak to mówi się, wytykali go palcami, ale Noe słuchał Boga. I przyszedł deszcz, i przyszła wichura, i wzburzone wody. I kto ocalał? Ten, kto słuchał Boga. I ten, kto słucha Boga i zachowuje Jego słowo, bierze je do swojego życia, nie musi się niczego obawiać. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, mówi dzisiaj Słowo Boże z proroka Izajasza. Bo Pan jest wiekuistą skałą.
Bo On poniżył przebywających na szczytach, upokorzył miasto niedostępne. Wszystko, co jest zbudowane na Tobie, na mnie, na nas, runie. Wszystko, co jest budowaniem naszego ja, choćby podparte i nazywane, nie wiem, Panem Bogiem i świętymi rzeczami, nie wiem jak. Wszystko, co jest zbudowane w końcu tak naprawdę na pysze, rozsypie się. Dlaczego świątynia jerozolimska została zburzona? Jak powiedział Pan Jezus, świątynia, która była przecudownie przeozdobiona, przebogato, świątynia, która mogła zmieścić sto tysięcy ludzi. Takiej nie ma na świecie teraz. Nie ma takiego kościoła, który by mógł zmieścić sto tysięcy ludzi. Przebogata. Żydzi się nią szczycili. Och, świątynia Boga, jaką mamy piękną świątynię. Ale w tym nie było oddawania chwały Bogu. Tylko tak naprawdę oddawanie chwały sobie. Myśmy zbudowali taką świątynię. Pan Jezus powiedział, nie zostanie kamień na kamieniu. Bo nie jest to świątynia, w której wy oddajecie chwałę Bogu, ale świątynia waszej pychy. I tak się stało, że dzisiaj ten mur, który tam jest w Jerozolimie, to jest mur płaczu. Resztki, które zostały po wielkiej świątyni, gdzie przychodzą, gdzie zostawiają swoje modlitwy i gdzie płaczą nad tą świątynią, której już nie mają, a która była wielka, która została zniszczona przez ich pychę. Zmieciona po prostu. Pan Jezus tego nie chce dla nikogo z nas, abyśmy w pewnym momencie doświadczyli takiego zniszczenia, więc dlatego przychodzi dzisiaj do ciebie, do mnie i mówi: rób tak, słuchaj słowa mojego i je wypełniaj, a ja będę twoją skałą i opoką i nie musisz się niczego bać. Amen.